Ostatnią szansą na zdobycie przepustek do Londynu był dla zapaśników turniej kwalifikacyjny w Helsinkach. Przed zawodami w stolicy Finlandii prawo startu w igrzyskach mieli zapewnione Iwona Matkowska oraz Damian Janikowski i Łukasz Banak. Reprezentanci Śląska Wrocław olimpijskie kwalifikacje wywalczyli w ubiegłorocznych Mistrzostwach Świata w Stambule, na których Janikowski zdobył srebrny medal w wadze do 84 kg, a Banak był piąty w najcięższej kategorii. Szansę, by dołączyć do klubowych kolegów, miał w Finlandii Julian Kwit. 29-letni zawodnik Śląska walczył o kwalifikacje w kategorii do 66 kg. Awans mieli zagwarantowany tylko finaliści turnieju. Kwit rozpoczął występy od wygranej przez tusz z Lukasem Makaną z Namibii. Niestety w ćwierćfinale Polak nie sprostał Chińczykowi Pan Zengowi, przegrywając w rundach 1-2. Kwit został sklasyfikowany ostatecznie na 10. miejscu, tym samym olimpijczyka z Pekinu zabraknie na igrzyskach w Londynie. Nie powiodło się w Helsinkach pozostałym naszym zapaśnikom. Najbliżej zdobycia kwalifikacji był Edgar Babajan, który zajął 5. lokatę. W turnieju pań świetnie spisała się Monika Michalik, która wygrała rywalizację do 63 kg i uzupełniła skład polskiej kadry olimpijskiej. Największą przegraną turnieju kwalifikacyjnego była brązowa medalistka igrzysk w Pekinie Agnieszka Wieszczek-Kordus, która zajęła dopiero 17. lokatę i nie pojedzie do Londynu.
Dobrą pracę rąk.